Cześć, witam wszystkich na kanale Kreatywnie i Twórczo i w dzisiejszym odcinku przygotowałam dla Was poradnik, jak zrobić taką opaskę na twarz do makijażu lub po prostu do pielęgnacji naszej cery. Myślę, że to jest naprawdę fajna rzecz, która się przydaje w codziennym życiu, dlatego mam nadzieję, że po prostu ten odcinek Wam się spodoba. A w dodatku do wykonania tej opaski będziemy potrzebować tylko dwóch puszystych skarpet, nitki, igły i nożyczek oraz jakiegoś pisaka i linijki, więc w sumie myślę, że bardzo dostępne rzeczy. No i co? Będę już przechodzić do odcinka. Rozpoczęłam od odcięcia tego spodu skarpety, czyli jakby tej części, w której znajduje się pięta i palce. Tutaj macie to na filmiku, myślę, że lepiej pokazane. I to samo robię też z drugą skarpetą.
You know.
Gdy już mam odpowiednie fragmenty wycięte, to na tych skrawkach materiału rysuję sobie prostokąt o wymiarach 25 na 6,5 cm. I powiem Wam, że moja opaska wyszła taka dosyć chuda, dlatego jeżeli chcielibyście, żeby ona była taka grubsza, to polecam zrobić to jakieś 8 na 25 cm. Ale też to była kwestia tego, że jak widzicie tutaj tego materiału dużo ucięłam i po prostu mi niezbyt wiele zostało, żeby sobie wybierać rozmiar. Dlatego jeżeli macie taką możliwość, to polecam po prostu zrobić sobie ten pasek szerszy.
You know.
I begin to. I begin to.
Po powtórzeniu poprzedniego kroku na dwóch skarpetkach zabieram się za zszywanie. I tutaj oczywiście polecam wykorzystanie nitki w kolorze naszego materiału, naszej skarpety. Ścieg dowolny, jaki tam lubicie. Ja tutaj akurat szyję okrężnym. I co jest ważne, żeby te strony, które są na zewnątrz, były właśnie tymi stronami z pisakiem, bo później wszystko będziemy wywracać na drugą stronę i nie chcemy, żeby to było widoczne.
You know. I begin to. I begin to.
I teraz po zszyciu tej części, przepraszam Was za ten kabel, co tutaj się przed chwilką pojawił, dokładam drugą i zszywam je razem. Nie pokazałam tego tutaj tak dobrze, ale mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. Po prostu trzeba to zszyć. W sumie sposób na to jest dowolny. Ja zastosowałam taką nakładkę, po prostu włożyłam jeden kawałek materiału w drugi i zszyłam to razem, ale możecie równie dobrze po prostu zszyć to na swój własny sposób.
You know. I begin to. I begin to.
I po zszyciu już całości przyszedł czas na wywrócenie tego węża na drugą stronę. Nie jest to najłatwiejsze, trzeba się troszkę przy tym napracować. Tutaj próbowałam czegoś z flamastrem, ale powiem Wam, że to nie dało praktycznie żadnych efektów. Po prostu trzeba pomału robić to z pomocą palców. A następnie zabieram sobie gumkę i ja tutaj też miałam taką chudą tą gumkę, więc jeżeli macie grubszą, na przykład z jakiejś starej opaski, to też Wam polecam wykorzystać grubszą, bo lepiej się będzie korzystać z tej opaski. I na końcu gumki zawiązuję sobie spinacz do papieru. To jest taki mój sposób na to, żeby coś lepiej przewlec przez materiał i to się sprawdza, więc tutaj jak widzicie po prostu podginam ten materiał i przeplatam tą gumkę.
I begin to. I begin to.
Mm. You know. It's so special, boy, how it feels when I'm with you. You got me doing things I never thought I'd do. Just so you know, ain't never let you go. You're mine, oh.
Na koniec ściągam oczywiście spinacz z gumki i dobrze ją zawiązuję lub możecie ją również zszyć, ale wydaje mi się, że taki mocny, solidny supeł również bardzo dobrze się spisze. I chowam te końcówki gumki do środka opaski oraz nakładam sobie koniec i początek opaski na siebie i je zaszywam.
It's so special, boy, how it feels when I'm with you. You got me doing things I never thought I'd do. Just so you know, ain't never let you go. You're mine, oh. Just so you know, you're mine for sure. Yeah, you're mine for sure. Yeah, ooh, you're mine for sure.
I teraz przechodzę do kokardki, która jest opcjonalnym dodatkiem, ale wydaje mi się, że całkiem fajnym, całkiem ładnym. Z jakiegoś pozostałego kawałka materiału wycinam sobie prostokąt, nie musi być do końca równy, bo też będzie dzięki temu lepiej wyglądał według mnie. Ja go też wcześniej obszyłam wokół, czego nie pokazałam na filmiku oraz po prostu zawiązuję sobie przez środek nitkę, a następnie przyszywam do opaski.
It's so special, boy, how it feels when I'm with you. You got me doing things I never thought I'd do. Just so you know, ain't never let you go. You're my whole.
Jak widzicie, opaska się dobrze rozciąga, według mnie wyszła całkiem uroczo, ma kilka niedociągnięć, ale to jej dodaje takiego swojego uroku, że jest zrobiona ręcznie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa!